Funkcjonalny dom to jest taki dom, który sprawia, że życie jest łatwiejsze. Jeżeli chcesz, żeby Twój dom był funkcjonalny, odpowiednie strefowanie to jest podstawa. Zapraszam. Dzień dobry, cześć. Nazywam się Maria Bladowska, jestem architektem, a to jest podcast Dom według Ciebie, czyli podcast o wszystkim, co dotyczy planowania Twojego przyszłego domu. Cokolwiek może Ci pomóc, żeby Twój projekt był lepszy, tutaj to znajdziesz. Jesteśmy w temacie koncepcji domu. Koncepcja to jest nic innego jak projekt domu, czyli wytyczne, jak dokładnie ma działać wasz przyszły dom. I tutaj naprawdę kładę nacisk na dokładnie. Mimo tego, że na etapie koncepcji nie musicie wiedzieć, z czego będą ściany, nie musicie na dobrą sprawę nawet mieć pewności, z czego będą elewacje. Ale to, do czego musicie mieć pewność, to jest układ funkcjonalny. I koncepcja ma to do siebie, że jest projektem nieuszczegółowionym o rozwiązania techniczne, co może oznaczać, że niewielkie zmiany w domu zajdą. Czyli gdzieś się zmieni jeden albo drugi wymiar, bo tutaj coś będzie lepiej konstrukcyjnie, a tam się okaże, że zmieniliście koncepcję, na przykład co do instalacji sanitarnych. Ale ja i tak zwracam Waszą uwagę, że koncepcja to jest etap, na którym określacie dokładnie, jak ma wyglądać Wasz przyszły dom, jak ma działać, jak ma funkcjonować. A to oznacza, że do planowania funkcjonalności domu trzeba podejść z jednej strony tak globalnie, czyli określić strefowanie, o którym właśnie dzisiaj będę mówiła, ale też trzeba podejść do tego szczegółowo, czyli trzeba zaplanować aranżację każdego pomieszczenia, bo to się robi już na etapie koncepcji, nie na etapie na przykład projektu wnętrz, mimo że może być tak, że na etapie projektu wnętrz będziecie jednak chcieli coś zmienić w aranżacji wnętrz, ale jeżeli zależy Wam na dobrze funkcjonującym domu, to jeżeli się nie skupicie na aranżacji na etapie projektu koncepcyjnego waszego domu, no to to nie zadziała tak dobrze, jakby mogło. A wygląda to tak, niestety, że w wielu przypadkach projektant wnętrz jest potrzebny do tego, żeby Wam ratował chociaż trochę te wnętrza. I tak nie powinno być. Ja Wam wspominam o tym dlatego, że już widziałam projekty, które były taką, można powiedzieć, utraconą szansą. Dlatego, że z jakiegoś powodu funkcjonalność pomieszczeń nie była przemyślana na etapie koncepcji.
I dlatego etap koncepcji to jest etap, w którym Was zachęcam, żebyście włożyli jak najwięcej energii, dlatego że to Wam później będzie procentowało. Teraz się zmęczycie, ale dzięki temu będziecie dużo mniej zestresowani w czasie budowy, zaoszczędzicie masę czasu, nie tylko nerwów, ale też czasu. No i też nie stracicie pieniędzy na błędy w czasie budowy. A oprócz tego, to im bardziej będziecie świadomi swoich potrzeb względem domu, im bardziej będziecie pewni, jaki ten dom ma być, tym też mniej będziecie zagubieni w czasie budowy i będziecie się czuli bardziej bezpiecznie. I mam nadzieję, że Was to przekonuje, bo jeżeli jesteście teraz na etapie planowania domu, to to jest ten moment, żeby zaplanować inwestycje tak, żeby wszystko poszło możliwie dobrze. A teraz przechodzę już do tematu odcinka, czyli strefowania. Po kolei opowiem Wam o tym, po co jest to strefowanie, jakie mamy w domu strefy. Opowiem Wam też o przykładach błędów w strefowaniu i na koniec, o czym warto pamiętać przy rozplanowaniu stref. Więc po kolei, po co jest strefowanie? Strefowanie to jest, słuchajcie, podstawa. Tak samo jak w źle zaprojektowanej, niefunkcjonalnej kuchni nic nie da inwestycja w jakiś drogi blat kamienny, tak samo nie ma sensu skupianie się na szczegółach pomieszczeń, na wymiarach pomieszczeń, na proporcjach pomieszczeń albo co gorsza umeblowaniu, jeżeli podział budynku na strefy nie działa. A tak się zdarza, że podpatrzymy jakieś rozwiązanie, na przykład jakiś konkretny układ ścian, kształt schodów i bardzo je chcemy u nas. I wszystko jest projektowane pod ten jeden szczegół. I takie podejście Wam odradzam, bo całość funkcjonowania budynku może na tym stracić. Strefowanie w domu jest dla funkcjonowania budynku jak fundament dla konstrukcji budynku. Strefowanie to jest coś, na czym się opiera cały układ funkcjonalny. Te wszystkie pomieszczenia, z których korzystamy. Budynek, tak jak Wam mówię często, budynek jest całością i on funkcjonuje jako całość. I takie podejście do niego wybiórcze na zasadzie pomieszczeń, które tworzą jakąś układankę, no to nie jest właściwe podejście. Dom, który planujecie, będzie miał na celu, żeby jak najlepiej Wam służyć. On w pierwszej kolejności nie ma być piękny sam w sobie, no bo jeżeli nie będzie dobrze zaprojektowany, to nawet gdyby wnętrza były pięknie wykończone, no to bardzo szybko przestaną być piękne, dlatego że będzie ciężko o nie zadbać, będą się bałaganić. Nie mówiąc już o tym, że jeżeli wnętrza będą ładnie wykończone, ale źle oświetlone, no to nic nie da ta inwestycja w wykończenia.
Dlatego funkcjonalność jest podstawą, a podstawą funkcjonalności jest właściwe rozplanowanie stref. I jakie my mamy w domu strefy? Takie strefy, które zabezpieczają potrzeby, które są związane z naszym funkcjonowaniem. Funkcjonowanie nasze jako pojedynczych osób, w sensie chodzi o potrzeby każdego jednego mieszkańca domu, ale też właśnie nas jako rodziny, która będzie w domu mieszkać. A jak my funkcjonujemy? Przede wszystkim funkcjonujemy nie tylko w domu. Funkcjonujemy też w pracy, w szkole, ze znajomymi, z rodziną, mamy swoje hobby, które realizujemy poza domem, ale też może mamy hobby, które realizujemy w domu i może też pracujemy zdalnie. I dom ma być miejscem, w którym my się przygotowujemy do swojego dnia, miejscem, do którego wracamy i odpoczywamy, nabieramy sił na więcej, robimy plany, ogarniamy się tak pod kątem technicznym, w sensie jemy, pierzemy ubrania, ćwiczymy. I dom to jest miejsce, w którym żyjemy, w którym to życie ma być przyjemne, w którym dobrze nam będzie odpoczywać. I to jest też miejsce, w którym żyjemy jako rodzina. Funkcjonujemy na co dzień, gdzie każdy robi swoje rzeczy, ale też spędzamy razem czas. I dom to jest też miejsce, do którego zapraszamy gości. W zależności od stylu naszego życia, czasami organizujemy też większe spotkania, czasami goście zostają na noc i tak dalej. No to tutaj każdy musi sobie zobaczyć, jak żyje. I my dzielimy dom na strefy po to, żeby właśnie przy tej ilości, przy tym zróżnicowaniu tych wszystkich aktywności było nam jak najłatwiej te aktywności pogodzić. Żebyśmy nie wchodzili sobie nawzajem w drogę, jeżeli nie trzeba, ale też żebyśmy jednak mieli kontakt i żebyśmy komfortowo spędzali też czas razem. No i podstawowym podziałem na strefy jest podział, o którym już wiele razy mówiłam, czyli podział na strefę dzienną i strefę nocną. To jest taki najbardziej oczywisty podział pod tym kątem, że strefa dzienna to jest taka otwarta strefa domu, gdzie my spędzamy czas wspólnie, rodzinnie i też właśnie zapraszamy gości. I to jest też miejsce, w którym odpoczywamy, ale właśnie zawsze przy założeniu, że ktoś się może zaraz pojawić i nam towarzyszyć. Z kolei strefa nocna to jest ta prywatna strefa domu. Żeby na przykład nasi goście mogli wejść do tej strefy, no to już muszą zostać zaproszeni. I to jest właśnie wyczuwalne, że do tej strefy już tak wchodzić nie wypada bez dodatkowego zaproszenia, mimo że przecież zaprosiliśmy już naszych gości do domu i oni są w domu.
Ale jeżeli podział na strefy jest dobrze zaprojektowany, no to wasi goście będą się czuli tak nieswojo, przebywając w tej strefie nocnej. Będą czuli, że to jest wasza bardziej taka prywatna przestrzeń. I ten podział na strefy jest bardzo łatwy do osiągnięcia w przypadku domu piętrowego, dlatego że po prostu jest naturalny. Na dole przeważa strefa dzienna, a piętro to już jest strefa nocna. Z kolei w budynkach parterowych na to trzeba uważać, dlatego że bywa, że ciężko jest ten podział zaprojektować, a bywa też tak, że po prostu podział nie jest dobrze zaprojektowany, no bo projekt nie jest przemyślany. I to są podstawowe strefy. Ale te strefy to są takie ramy do podziału na kolejne strefy, dlatego że przecież mamy takie pomieszczenia jak kotłownia, jak pralnia, jak gabinet. I właśnie, czy gabinet to jest strefa dzienna czy nocna? Pytam, bo na przykład w przypadku domów piętrowych gabinet jest czasami lokalizowany na parterze, a czasami na piętrze. Więc tak naprawdę to inwestor decyduje, jaki chce nadać charakter temu pomieszczeniu. Ale gabinet, ta strefa pracy, to jest takie pomieszczenie, które tak na dobrą sprawę nie musi się znajdować ani w części dziennej, ani w części nocnej. To jest tylko i wyłącznie kwestia projektu, gdzie będzie ta strefa pracy. To zależy od układu stref w domu. W strefowaniu chodzi o to, żeby powstały grupy pomieszczeń. Grupy pomieszczeń to na przykład w części dziennej salon, jadalnia, kuchnia. Często jest to w ramach jednej przestrzeni. Jest też strefa, która obsługuje dom, czy też bardziej nas po prostu żyjących w domu, czyli strefa wejściowa z wiatrołapem, z garderobą, z WC. Czasami to WC może być bliżej części dziennej, ale lepiej nie za blisko. I w tej strefie wejściowej też możemy mieć gabinet. Dalej, blisko części dziennej możemy mieć też pokój gościnny, wtedy tam też prawdopodobnie będziemy lokalizować łazienkę. Oczywiście, jeżeli macie taką potrzebę, macie budżet, no to można lokalizować w strefie dziennej też inne pomieszczenia, na przykład dodatkowa przestrzeń dzienna, bawialnia dla dzieci albo pomieszczenie do oglądania filmów, tak zwana sala kinowa. Z kolei w strefie nocnej, czyli prywatnej, mamy na przykład pokoje dla dzieci z łazienką albo z łazienkami oddzielnymi. Mamy sypialnię rodziców, czasami w formie master, czyli z łazienką i garderobą. Jest też w domu potrzebna strefa gospodarczo-techniczna, czyli kotłownia, garaż, pomieszczenia gospodarcze, pralnia. I te wszystkie pomieszczenia właśnie gospodarcze, techniczne, one nie muszą być obok siebie, ale ich lokalizacja powinna być przemyślana względem innych stref.
Co jeszcze możemy mieć w domu? Możemy mieć siłownię, pomieszczenie, w którym mamy na przykład bilard albo inne podobne gry. To też często w przypadku piwnicy w domu, ale też niekoniecznie. Może to być też na parterze na przykład, czy na piętrze. Możemy mieć saunę. No sami wiecie, po prostu tworząc swój przyszły dom, wszystko zależy od tego, czego wy potrzebujecie, czego chcecie, no i od waszego budżetu. I w strefowaniu chodzi o to, żeby właśnie mając w głowie te wszystkie plany, te wszystkie marzenia, funkcjonalności, my grupujemy pomieszczenia, które mają podobne funkcje i przypisujemy do wspólnej strefy. I dlaczego tak robimy? No bo nam to ułatwi funkcjonowanie. Mieszanie stref w domu wprowadza chaos, wprowadza bałagan. I przykłady tych błędów. Kiedyś już o tym wspominałam, ale to jest taki błąd, który ja widzę regularnie. A mianowicie pokoje dziecięce albo sypialnie, albo pokój gościnny dostępne bezpośrednio z części dziennej. I dlaczego to jest problem? Dlatego, że w momencie, kiedy my przygotowujemy się do snu, potrzebujemy spokoju, potrzebujemy prywatności, chcemy się wyciszyć, chcemy się umyć, a często łazienka nie jest dostępna bezpośrednio z pokoju. I teraz wyobraźcie sobie, że na przykład jecie późną kolację ze swoimi znajomymi i macie nastoletnie dziecko, które wróciło niedawno do domu i musi przejść do swojego pokoju, mijając was wszystkich w piżamie. I pytanie, czy to będzie dla niego komfortowe. A przecież dom powinien zapewniać maksymalny komfort wszystkim z was, mieszkańców. A takie projekty są. I te projekty się sprzedają i się budują. Także uważajcie. Druga rzecz, jeżeli chodzi o taką lokalizację sypialni, no to jest oczywiście hałas. Czyli na przykład ktoś chce oglądać film, no jest po prostu w części dziennej i chce na przykład słuchać muzyki, a ktoś drugi potrzebuje spokoju albo po prostu chce się wyspać i nie może, no bo mu przeszkadzają hałasy. I oczywiście, że to nie jest tak, że jeżeli sypialnia będzie dobrze zlokalizowana, no to nagle będzie w tej sypialni absolutna cisza i nic w niej nie będzie słychać. Oczywiście, że nie, ale te dźwięki zdążą się już wytłumić i to o to chodzi. Kolejny przykład takiego właśnie problematycznego planowania to jest pralnia zlokalizowana na parterze, jeżeli strefa nocna jest na piętrze. W przypadku domu parterowego, jeżeli pralnia jest daleko od strefy nocnej, no to będzie to zazwyczaj mniejszy problem, chociaż to oczywiście zależy od projektu.
Z tą pralnią na parterze w domu piętrowym jest tak, że no oczywiście można zrobić zsyp z łazienki, ale i tak będzie trzeba zejść na dół, zrobić to pranie, a potem je zanieść do góry. I po prostu pytanie jest, czy to jest ułatwienie, że pralnia jest na parterze, czy to jest jednak utrudnienie. Czy jednak nie jest łatwiej, jak pralnia jest dostępna jak najbliżej szaf, garderób, gdzie można po prostu szybko obskoczyć te wszystkie miejsca. A przecież pranie robimy często i pierzemy też pościel, i pierzemy inne tekstylia, no i jest tego sporo. I ostatni przykład takiego mieszania stref to jest WC obok strefy dziennej, a najlepiej jeszcze jadalni. Ja dlatego wcześniej tutaj wspomniałam o tym, że WC należy do strefy wejściowej, po to, żeby właśnie uniknąć tej lokalizacji blisko kuchni, blisko jadalni, blisko salonu. I to jest podobna sytuacja trochę jak z tą sypialnią obok strefy dziennej. Korzystanie z WC to jest taka dość intymna czynność. My wszyscy korzystamy z WC, ale raczej chcemy być wtedy w spokoju, chcemy być sami i nie chcemy czuć, że wszyscy wiedzą, co my teraz robimy. A wierzcie mi, że widziałam projekty, zresztą były takie projekty w moich analizach na Instagramie, że po prostu obok stołu jadalnianego jest wejście do WC. I to jest coś, co nigdy nie powinno mieć miejsca. Niezależnie od powierzchni domu, niezależnie od budżetu, niezależnie od działki, da się tak rozplanować układ domu, żeby nie mieszać stref. Oczywiście, że te strefy będą się zazębiać, no bo dom to jest całość, ale to jest coś, co warto sprawdzać i zaraz Wam powiem, jak to sprawdzać. Bo przechodzimy do ostatniej części tego odcinka, czyli na co warto zwracać uwagę i o czym lepiej nie zapominać przy rozplanowaniu stref w domu. Po pierwsze, jeżeli szukacie projektu gotowego albo jeżeli otrzymacie rysunki z koncepcją od swojego architekta, no to polecam Wam, żebyście wzięli do ręki kolorowe pisaki i zakreślili część dzienną i część nocną. Sprawdźcie najpierw ten podstawowy podział. Potem zakreślcie sobie właśnie strefę dzienną, czyli kuchnię, jadalnię, salon, strefę wejściową, strefę techniczną, obsługującą. Tutaj nazwa tak naprawdę nie ma znaczenia, tutaj chodzi o kotłownię, o pomieszczenia gospodarcze i tym podobne. I popatrzcie na rzut, jak te pomieszczenia ze sobą sąsiadują i jak to wygląda w ramach stref.
A zdarza się właśnie, że na przykład mamy w strefie nocnej nagle obok sypialni kotłownię. I pytanie, czy na przykład chcemy ryzykować z hałasem. A powiem Wam też, że ja z reguły właśnie pokazuję inwestorom podział na strefy, a też na studiach już. To była taka bardzo oczywista rzecz, żeby pokazać, jak funkcjonuje budynek, no to trzeba było te strefy pokolorować. Więc pierwsza rzecz, o której warto pamiętać, to jest właśnie to, żeby jak już zakolorujecie te strefy, to żeby było widać, że one są osobne, nie są pomieszane. Po drugie, pamiętajcie, że to, co mówiłam w poprzednich odcinkach o koncepcji, tutaj się wciąż aplikuje. Czyli że my dom projektujemy na działce i działka też ma swoje strefy. Im bliżej drogi, tym bardziej jest ta strefa taka otwarta, a za domem mamy strefę prywatną. I te strefy zewnętrzne nam się łączą ze strefami wewnątrz domu. I warto o tym pamiętać i projektując dom na działce, projektować właśnie na działce te strefy wewnątrz domu. Nie w oderwaniu od działki, tylko na działce. Widząc strony świata, widząc dokładnie, gdzie my mamy drogę, gdzie mamy sąsiadów, gdzie mamy widok i tak dalej. I to była druga rzecz, a ostatnia, czyli trzecia, to, że te strefy to nie jest układanka, tylko że dom to jest całość. I to może tak wyglądać, że ja to cały czas powtarzam to samo, ale to jest bardzo ważne, dlatego że przy rozplanowaniu stref my musimy już mieć w planach, czego my chcemy od naszych pomieszczeń, jak mają być duże i że jednocześnie te strefy, te grupy pomieszczeń są ze sobą powiązane funkcjonalnie. Strefy, nie tylko pomieszczenia. To jest właśnie taka pewna droga. I my mamy strefę wejściową, mamy komunikację, czyli korytarz albo jakieś zaplanowane przejście przez pomieszczenie, to najczęściej w części dziennej, albo mamy schody i mamy strefę dzienną. I my do strefy dziennej wchodzimy przez tę strefę wejściową. I my z jednej strony chcemy, żeby ta strefa wejściowa była zapraszająca, ale też z drugiej strony nie chcemy, żeby każdy, kto przekroczy próg naszego domu, od razu widział tę strefę dzienną. Bo być może my wcale nie chcemy go zaprosić do tej strefy. I to są, zobaczcie, rzeczy, które dotyczą strefowania, ale już nam zahaczają o układ funkcjonalny, o to rozplanowanie, połączenie funkcjonalności domu w całość. I dlatego ja tak bardzo podkreślam, że dom to jest całość i że my projektujemy od ogółu do szczegółu. I w przyszłym tygodniu idziemy w stronę tych szczegółów właśnie, czyli będzie temat układu funkcjonalnego domu. Mam nadzieję, że ten odcinek rozjaśnił Wam trochę ten temat stref, bo to jest świetne narzędzie, żeby mieć ten układ funkcjonalny właśnie uporządkowany, a co za tym idzie, żeby to Wasze życie w domu było ułatwione, uporządkowane, żeby po prostu z tego domu Wam się dobrze korzystało.
Jeżeli potrzebujecie więcej informacji w tym temacie, no to zapraszam Was na mój Instagram Dom według Ciebie. Jeżeli słuchasz mojego podcastu i jeżeli jest dla Ciebie przydatny, to będę Ci bardzo wdzięczna za komentarz albo ocenę tego podcastu. A ja już się żegnam. Mam nadzieję, że do usłyszenia za tydzień. Pozdrawiam Cię. Cześć.